Niewiele osób we współczesnym społeczeństwie szuka Boga, szuka prawdy, takich górnolotnych wartości, ale no, każdy marzy, tęskni, szuka szczęścia. Oczywiście ludzie mają własne przepisy na znalezienia, znalezienie szczęścia. Albo sami to wymyślają, albo kopiują, małpują zachowania innych, myśląc, że to im da szczęście. Bardzo ciekawa rozmowa, ale dość długa, stąd odsyłam was już do samodzielnej lektury. Na ten temat znajduje się w czwartym rozdziale Ewangelii Jana, gdzie kobieta już doświadczona, szukająca w przeróżnych studniach tej, tego szczęścia, wody, która ugasi wszelkie jej pragnienia, no po wstępnym takim zachwycie i już o, wreszcie znalazłam, doznawała rozczarowania. To jednak nie to, to to nie daje szczęścia, a nawet daje trochę zgryzoty i kłopotów. No i szukała dalej, aż trafiła na rozmowę z Jezusem. Bardzo was zachęcam do przeczytania czwartego rozdziału Ewangelii Jana, a ja wam dam wersję króciutką, w pigułeczce, czyli z Księgi Przysłów Salomona, szesnasty rozdział, werset dwudziesty. Boży przepis na szczęście. Zobaczcie. Kto zważa na słowo, znajduje szczęście, a kto ufa Panu, jest szczęśliwy. Kto zważa na słowo, czyli kieruje się mądrościami Słowa Bożego, wskazówkami Słowa Bożego, znajduje szczęście. Nie? Tutaj jest w jakiejś dziedzinie, punktowo. Ale kto zaufa Panu, to jest jeszcze wyższy poziom, wtedy jest szczęśliwy. Nie tylko bywa szczęśliwy.